Cześć, witajcie na kolejnym filmie. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się 100 złotówką z serii Władcy Polski, czyli tych banknotów, które obecnie mamy w obiegu. Jest to tym razem 100 złotówka z wizerunkiem Władysława Jagiełły, króla polskiego 1386 roku, który w 1410 zwyciężył w bitwie pod Grunwaldem z Krzyżakami. Jest to banknot z emisji 25 marca 1994. Podpisy na banknocie prezes Hanna Gronkiewicz-Waltz i główny skarbnik pan Wiesław Biernatowicz. Jest to banknot pierwszej serii AA z dość ciekawym numerem. Seria AA była drukowana w Wielkiej Brytanii w drukarni Thomas de la Rue. W polu niezadrukowanym mamy głowę Władysława Jagiełły jako zabezpieczenie. Widać to pod światło. Zabezpieczeniem jest też pasek wtopiony w papier oraz złota rozeta i rozetka z farby opalizującej i rysunek recto verso, czyli korona i nominał 100, który się uzupełnia pod światło. Banknot zaprojektował pan Andrzej Heidrich. Po drugiej stronie widzimy nazwę emitenta Narodowy Bank Polski, wizerunek tarczy z orłem z nagrobka Władysława Jagiełły, hełm i dwa skrzyżowane miecze krzyżackie oraz wizerunek zamku w Malborku. Banknot ten pan Czesław Miłczak w swoim cenniku w pierwszym stanie wycenia na kwotę 300 zł. Ode mnie to tyle, dzięki za uwagę i zapraszam na kolejne odcinki. Cześć.